Dobry wieczór Państwu. Aśka z y, kanału trzydzieści lat w U S A. Się kłania Państwu jak zwykle. <laughs> No, y, y, siedzę sobie w domu, bo do, do, dopadł mnie straszny dół. Mam doła niesamowitego. Ale to mi się zdarza bardzo często w maju. Siedzę w domu, to w dodatku w piżamie. O, i na dworzu zresztą jest chłodno. Chciałam się przejść, żeby tego doła jakoś tak z, z, może nie całkowicie zlikwidować, ale jakoś tak, no po prostu zrelaksować się, ale jest zimno na dworzu dziś. Wieje taki chłodny wiatr. Także nie dałam sobie z tym spokój, bo chciałam tam nad jeziorkiem nagrywać ten, ten filmik. No i dobrze, i nagrywam filmik pod tytułem Pytania i odpowiedzi. E, dobrze, to ja już zacznę, żeby nie przedłużać niepotrzebnie, tylko się muszę, muszę się trochę tak wygodnie tu usadowić. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ja jeszcze nadal nie mam tych mikrofoników. Dobra, tak siądę. Czy tata ma kontakt z dziećmi? Od moich dzieci nie, nie ma kontaktu i nie chce mieć e, tato kontaktu. Kiedyś ostatni raz jakikolwiek kontakt był, to było, jak myśmy chcieli pieska zaadoptować, a ach, jak wyrzucę tutaj. A, i on, ponieważ były potrzebne pieniążki na adopcję tego pieska, to on nam odpisał, że poprosiliśmy go, żeby nam te sto parę dolarów dał, żeby dzieci mogły do tego pieska mieć ze względu na to, że to był takie terapy, terapeutyczne działanie tego pieska, też na, funkcja tego pieska byłaby. I, i też tak zwany therapy dog, coś tak u nas mówi. I no i tak napisałam do niego, żeby pomógł mi, bo, bo mi było ciężko wtedy finansowo. A on odpisał, że biedacy to nie, nie powinni mieć żadnych zwierzaków. Niby racja. No i wtedy już to był ostatni, ostatni raz, jak był jakikolwiek kontakt. Jak doszło do rozwodu i trzymałam, otrzym- i czy otrzymałam pomoc prawną. Nie chciałabym zbyt się wgłębiać w ten temat, bo to są sprawy, o których wolałabym raczej zapomnieć. No ale doszło do rozwodu z obu, z obu stron, winy obu stron moim zdaniem. Wina była jego i moja. Nie było tak, że ja o, święta jestem i nie. Też, też tam było trochę mojej winy w tym wszystkim. I pomoc prawna była taka, że ja i tak znalazłam się w bardzo ciężkiej sytuacji, ale była pomoc prawna. No, była pomoc prawna.
No. <laughs> Czy Andy chce być weterynarzem, lekarzem weterynarii, czy, yy, czy, czy technikiem weterynaryjnym? Andy już nie chce być ani jednym, ani drugim, dla, dlatego że kiedyś go pytałam, dlaczego. Po prostu on, on powiedział mi, że on nie mógłby znieść, jak ktoś tam przyniesie zwierzę do uśpienia. A w, no przy takim, przy takim czymś trzeba, trzeba być, trzeba, trzeba brać w tym pe- pewnym stopniu udział. Także powiedział mi, że nie, myśmy, myśmy jesienią kładli naszego kotka do uśpienia, bo miał, miał ten niewydolność nerek. Um, bardzo dużą niewydolność nerek, był na operacji. No i byliśmy, byliśmy, bo już, już źle się czuł, ten, musieliśmy go zanieść i mm, ciężko było to przeżyć. Andy płakał jak bubr, chociaż już ma dwadzieścia trzy lata. Ja zresztą też. I ja go rozumiem w sumie, że nie chce być. I on jeszcze w sumie nie, nie bardzo wie, co by, co by chciał robić. Podoba mu się ta praca, którą ma do tej pory. I chociaż jest to praca bardzo mało płatna, on ją lubi. Lubi ją po prostu. On jest dorosły, co ja będę tam coś narzucać. Kolejne pytanko było ogrzewanie przy minus trzydziestu stopniach. Zimą jest, zimą schodzi nawet do minus czterdziestu tam paru stopni temperatura. Jest bardzo zimno, bardzo zimno. Lód, jezioro jest skute lodem doszczętnie i nasze, nasze, nasze tu ogrze-, ja zawsze, oprócz tego, że ogrze-, ogrzewam, wiadomo, mieszkanie, to ten, to y, ogrzewam mieszkanie, to jeszcze uszczelniam okno i wszystko, żeby jak najmniej płacić za ten pro-, za prąd, bo prądem ogrzewamy. No, prąd mnie wynosi około sto pięćdziesiąt dolarów na miesiąc w tych miesiącach zimnych. Dostaję dofinansowanie. W skali rocznej tego dofinansowania jest jakieś czterysta osiemnaście chyba dolarów ostatnio dostałam i chyba tak było zawsze. Zawsze to dofinansowanie dostaję ze względu na to, że jestem o niskich dochodach osoba, także, także dostaję takie dofinansowanie. No, także, także jest tak. Czasami można do jakiejś organizacji się zwrócić o pomoc też, ale mnie nie uda-, da, znaczy raz się mi udało dostać na coś tam pomoc, ale nie wiem na co to było, już nie pamiętam. To było już dawno temu. Na co ja tu wtedy tą pomoc dostałam?
Też chyba właśnie na prąd, ale, ale dokładnie nie powiem, nie pamiętam. Jak te organizacje mają środki, to tak, to pomogą, ale czasami tych środków nie ma i nie, i nie pomagają. Tacy o takich niskich dochodach to lubią. Znaczy oni mają tam swoje dojścia, gdzie tam się do takich organizacji to po prostu popytać, prawda? No. Ja też pytałam w tym roku jakąś tam pomoc takiej organizacji jednej, ale nie odpisali mi nawet na e-maila, także no nie wiem. Nie wiem, jak to jest de facto teraz. Kiedyś raz tam mi się udało otrzymać jakąś pomoc od takich organizacji. A te, dota- a te dotacje do tego, dotacji się to mówi, no tą pomoc ja dostaję z takiego specjalnego programu w Wisconsin, który działa po, dla, jako pomoc dla takich o niskich dochodach. Y, no. Nie, nie przegapiła tutaj żadnego pytania. Dobrze, kolejne pytanko. Czy, odnala- czy chciałabym wrócić do Polski, czy odnalazłabym się w Polsce? To pytanko jest takie, że na pewno bym chciała wrócić do Polski na emeryturę, na, na sto procent, a może nawet i na dwieście procent. Bardzo bym chciała przyje- przylecieć do Polski już na stałe, nie, nie odlatywać stamtąd już tutaj z powrotem, ale jest znowu taka sytuacja, że dzieci tu chcą zostać i nie wiem, czy bym się pod tym względem odnalazła, że po prostu dzieci by, ja bym strasznie za dziećmi tęskniła, no. Ja przecież pamiętam, jak byłam w dwudziestym drugim roku, jak tęskniłam za dziećmi. Mi się zdawało, że o, dorosłe dziecko, to tęsknić nie będziesz, a ja tęskniłam i tak. No. Także pod tym względem nie wiem, czy bym się odnalazła w Polsce. Również nie wiem, jak to by było. <clears throat> Również właściwie nie, tak. De facto tam się odnalazła w Polsce, gdyby nie to, że tutaj są te dzieci, ja bym za nimi tęskniła. Tak, myślę, że tak. Myślę, że tak. No moje kotki, tu jest pytanie też o kotów, mam trzy. Znalazły się u mnie pod, tak, że po prostu przyszła taka koteczka bezdomna, taka dziewczyna ją przyniosła i tutaj z osiedla dziewczyna i myśmy ją jakoś tak zgarnęli, ona wtedy jakoś tak, wiem, że to było lato, jakoś tak, ona, ja otworzyłam okno, nie, tak zupełnie jakoś tak nieświadomie, znaczy nie tyle otworzyłam na całego, ale troszkę uchyliłam okno, ona przez to okno czmychnęła i nie było jej dwa dni i wróciła, już była w ciąży i urodziła dwa kotki, z czego jeden właśnie z, z tych dwóch został, yy, no był uśpio-, musiał być, musiał być uśpiony w zeszłym roku. Także no tak to było. Nie, koty nie wypuszczam na dwór, siedzą w chałupie tu u mnie. Nie ma wychodzenia żadnego. Nie pozwalam im wychodzić. No. Tutaj, tutaj, tutaj obok mnie śpi Sara. Zaraz pokażę.
Pokażesz się? Pokaż. Nie, nie, ja nie chcę jej budzić. Spojrzała się na mnie jednym okiem. Dobra, <laughs> nie. No. A trzeci kotek, ona się okociła, ona się okociła, dwa kotki urodziła i, i no i ten jeden umarł, a i, i w sumie ona i jej córka zostały, no ale jeszcze potem przy, przylazł Rademenes, taki czarny kotek, to on z kolei taką mroźną noc styczniową go przygarnęłam, bo po prostu przyszedł, a przecież to były chyba z dwa, minus dwadzieścia stopni było czy coś wtedy. Ja nie, ja nie mogłam po prostu tak go zostawić na dworzu. Nie dało się, nie, mo-, nie, nie mogłam. On tu przy, przyszedł ogrzać się, potem wyszedł, następnego dnia już tu był, już wlazł do, do mojej, mojego mieszkania i już został, tak. Na tej <laughs> zasadzie są te kotki, no. I, i kolejne pytanie, czy mam kontakt z Polonią? Nie, nie mam, proszę Państwa, nie mam kontaktu z żadną Polonią. Kiedyś usiłowałam nawiązać kontakt z ludźmi, ale to był taki klub jakiś polski i ci ludzie tam byli tacy, no nie chcieli po prostu odzywać się do mnie czy coś, a ja jestem osobą też nieśmiałą, nie, nie, nie chciałam jakoś tam się komu, komuś narzucać w tym klubie, a ja jestem ta i to, może się, być może to jest moja, moja nawet i wina, że ja się nie, nie koleguję z nikim z Polski. Bo ja jestem taka introwertyczka raczej, to, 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 ale, ale, ale potem słyszałam, ktoś tam mówił, że ten klub to jest taki trochę towarzystwo wzajemnej adoracji, że oni tam tylko swo-, swoi ze swoimi, nie jakoś tak. Także ja nie mam. Może gdybym mieszkała w Chicago, to bym miała, na pewno bym miała, ale nie mieszkam, mieszkam w pewnym oddaleniu, także no, nie mam, nie mam kontaktu z, z Polonią amerykańską. Ich, moje hobby to, tu jest było, było pytanie o hobby. Dobrze, moje, moje hobby to z całą pewnością mogę stwierdzić, że moje hobby to jest czytanie książek. Beletrystykę, literaturę faktu czytam. Także, także bardzo czytanie książek numer jeden. Lubię gotować. Chciałabym kiedyś zademonstrować coś, co gotuję, ale kurczę, jak kiedyś usiłowałam to nagrywać, nie? To mi pospadały te wszystkie urządzenia, bo to ja, ja mam strasznie mało miejsca w tej kuchence. To jest ciemna, mała kuchnia. To, że jest ciemna, to tam pal licho, nie? Bo tam światła sobie można zrobić, nie? Ale, ale to, że ja mam mało miejsca, żeby tam poustawiać urządzenie, żeby to jakoś nagrywało, nie? A ja nie mam jakiegoś operatora. Andy po prostu pracuje prawie cały czas. Dzisiaj też dopiero wieczorem wraca.
Także, także no nie mam jakiegoś operatora, który mi jakieś tam zbliżenie tam zrobił i jakieś nagrywanie, żeby to trzymał. A mnie to wszystko leciało na łeb, na szyję. Te jakieś tam stojaczki, nie stojaczki, no wiecie, nie? Wiecie. Ale może kiedyś mi się uda nagrać, bo lubię gotować. Dziś będę gotować chimichangę. Takie pyszne jedzenie. Też chyba meksykańskie, ale nie wiem, tak na sto procent. Dobrze. Dobrze. Kolejne takie dość ironiczne pytanie padło, czy ja pracuję według pogody, czyli czy, czy yy, yy, to, że jest jakaś pogoda niezbyt, niezbyt yy, jak deszcz na przykład, czy burza, czy ja mam prawo zostać w domu? Nie, nie mam. Nie mam takiego prawa. Muszę pracować według grafiku, nie według pogody. No, ale w, ta, w pogodę taką jak w Wisconsin zimą, jak komuś na przykład nie startnie samochód, nie zastartuje samochód, nie z powodu mrozów, no to oni to zrozumią. To nie jest tak, że czy jakiś śnieg bardzo głęboki, bo przecież też tak bywa, nie? Także <coughs> przepraszam. Y, tak, tylko w takich wypadkach oni, oni to biorą pod uwagę. W moim przypadku jest jeszcze to, że ja mam szefową taką fajną, że jakby jakaś burza z piorunami była, to ja tam zadzwonię, słuchaj, tam stawię za pół godziny, nie mogę przyje- przyjechać, na przykład przykładowo na jedenastą, bo jest teraz burza, ja się trochę boję, boję się. Ona to raczej zrozumie, to nie byłoby tak, że o, ty już masz, nie, prze, przechlapane. Nie, nie byłoby tak raczej, nie myślę. Ale, ale nie, ja, ja wtedy jak była ta burza, to to nagrywałam, tak mi się powiedziało, to, to nie, to ja pojechałam normalnie i byłam o czasie w robocie. Ale burza też przeszła. No. Czy mam bliską rodzinę w Polsce i czy chcę wrócić? No, już właśnie z tym wróceniem to tak, to tak, chcę wrócić. Już to mówiłam w poprzednim y, pytaniu. Y, chcę wrócić na emeryturę do Polski. A czy mam bliską rodzinę? No mam siostrę w, w tym moim domku tam, po babci, który tam jest. Ona tego domu tam dogląda, tam mieszka moja siostra, a jeszcze mam kuzynostwo po świętej pamięci cioci, która była siostrą mojej świętej pamięci mamy. No ale to kuzynostwo się też nie rozrasta, oni mają tylko jedno dziecko. I, ten, i to dziecko też jeszcze nie ma swojego dziecka, także nasza rodzina jest naprawdę mała, kurczy się z roku na rok, bo to wiadomo, że mm, taka bliska rodzina, nie? Wiadomo, że jak ktoś tam nie, zro- nie, nie będzie miał kolejnego potomka, nie, no to potem ta rodzina raczej się kurczy, prawda? Zmniejsza się zamiast zwiększać. No, to tak jest. U mnie niestety tak jest. No.
No, tak mam, tak mam. I kolejne pytanko, czasy pandemii w U S A. Czasy pandemii w U S A, ja pamiętam, że no, no było tak, że w tym Wuhan się coś słyszało pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale ja to tak troszkę jakby olałam, dlatego że po prostu, o, to jest tak daleko, to, to, to jakoś nie, nie zwracałam na to po prostu uwagi. No a potem w marcu to wybuchło tak na całego u nas, szkoły pozamykane już, absolutny, kompletny był lockdown, jeśli chodzi o wy-, wychodzenie z domów, kompletne, no panika totalna w sensie takim, że nie, nie jeździli ludzie nigdzie. W te pierwsze dni było okropnie. No i, i myśmy się jakoś tak, tu, chyba wszędzie na świecie, jak było, że każdy musiał się jakoś oswoić z tym, nie? Potem były te służby takie, nie, co czyściły te ulice i wszystko, nie? I no i do sklepów można było jechać, można było jechać, ale trzeba było mieć maseczki, rękawiczki pozakładane, nie, żeby były takie jakieś szkolenia online też przeprowadzał taki jeden pan, ja go tam oglądałam, jak się należy zachowywać w tych sklepach, dzięki, znaczy no nie, nie wiem, czy dzięki Bogu, ale ja pracowałam, nie pracowałam wtedy, także nie musiałam się martwić już o pracę, natomiast Andy pracował, no to on w tej pracy też tam prowadzili procedury, nie, jakieś tam y, związane z tym maseczki i, i tak dalej. Yy, ale sklep, sklepy to było totalne, totalne takie, jak, jak prawie, że jak apokalipsa, jeśli to tak można powiedzieć, bo no nie było nic kompletnie w sklepach w tym czasie. No, to, to co mi siostra wysyłała z Polski, że wy tam, znaczy wy tam macie, że w Polsce są yy, takie rzeczy, ona mi zdjęcia z Biedronki, na przykład, czy Lidla wysyłała, nie, to tutaj nie było nic, kompletnie, łyse półki były, kompletnie nic nie było na półkach. Nawet te, te chłodziarki takie, wiecie, te też oszklone, takie, to puste totalnie, wszystkie pizze, wszystkie jakieś jedzenia, mrożone warzywa, owoce, wszystko powybierane było totalnie. Cukry, ryże, makarony, yy, były tam coś tam od czasu do czasu można było widzieć na, na półkach. Papierów toaletowych nie uświadczysz, ani ręczników papierowych, ani jakichś tam chusteczek higienicznych, absolutnie. Tam były totalne pustki, totalne. No. Potem się to, jak, jak już jakby, jakby ten pierwszy etap tej pandemii był jakby opanowany, to już potem było troszkę lepiej. W tym czasie zaczęłam też zamawiać bardzo intensywnie online. Yy, I, i po prostu też takie os- jakby ostrzeżenie było przy ostatnim etapie, jak już się miało płacić online, y, y, to było takie, że musisz podpisać takie coś, że mm, zgadzam się, że ten kierowca doręczy to bez kontaktu z tobą, w sensie do drzwi to doręczy, a ty nie musisz, a ty nie sprawdzasz tego, czy tam wszystko jest to, co, za, za co się zapłaciło. No to ja to podpisywałam, ufając, że wszystko będzie. No i mi się zdarzyło chyba tylko ze dwa razy, że tam brakowało jakichś mniejszych artykułów, ale to chyba nie ze względu na jakieś tam z ich strony szachrajstwo, tylko po prostu dlatego, że może zabrakło czy coś. Ja to potem jakoś tak rozwiązywałam. Nie. I tak to było, że i od tej pory też zamawiam online dużo, bo mamy tylko jedno auto, Andy to auto bierze do pracy codziennie, także nauczyłam się dzięki temu tak, no, tym online kupować produkty, jak mi czegoś zabraknie, bo my raz w tygodniu w poniedziałki chodzimy do, do, jeździmy do sklepu, a jakby mi czegoś zabrakło jeszcze, nie, do następnego poniedziałku, to wtedy ja zamawiam online. Także, także tak to, tak to u nas wygląda. I jeszcze było pytanie takie o służbę zdrowia. No to ja może powiem krótko tylko. Służba zdrowia jest tu bardzo dobra. Lekarze bardzo są dużymi specjalistami tutaj. Apteki. Ja to kiedyś opowiem może szerzej, dlatego że to, to się tak raczej krótko nie da powiedzieć. Jest dobra służba zdrowia, specjaliści są dobrzy, ale niestety jest to wszystko bardzo drogie. Ja pa- <clears throat> przepraszam, ja pamiętam, że kiedyś jechałam pogotowiem, karetką pogotowia gdzieś tam, to do, znaczy no, nie gdzieś tam, tylko do szpitala, Boże, no co ja gadam, do szpitala. Yy, ja tylko powiem o kosztach ambulansu samego, tego ambulans, wiecie, ambulans, karetka pogotowia. To o, wtedy za sam ten, ten, tą przejazd karetką pogotowia to mi przyszło chyba z osiemset dolarów zapłaty. Nie? A o, o ubezpieczeniach jeszcze też powiem, bo ubezpieczenia są, owszem są. Ja byłam wtedy na stanowym ubezpieczeniu, zresztą teraz też złożyłam podanie o stanowe, bo mi zarobki spadły, bo, bo godziny się poz-, pozmieniały mi, pozmniejszały. Byłam na stanowym, także ja miałam to, ubezp-, to pokryte całkowicie przez stan, no, no, przejazd tą, tym pogotowiem i tam w tym, w tym szpitalu pobyt, także no. I yy, I tyle na temat. A i jeszcze jeśli by ktoś nie miał ubezpieczenia, nie żadnego, no to wtedy te koszta są przeogromne. Pamiętam, że tak jak mówię, osiemset dolarów za przejazd ambulansem. Yy, ale ja pamiętam, że to znowu jest powrót do przeszłości, że tak powiem, bo yy, Andy jak się na przykład urodził, to przyszedł mi rachunek za trzy dni. Ja miałam cesarskie cięcie i musiałam być cztery dni w szpitalu albo trzy. Ja wiem, że te po cesarskim cięciu kobiety są o jeden dzień dłużej ze względu na to, że tam się te rany jakoś tam muszą wygoić, czy coś tam, nie? To mi przyszedł rachunek za trzy dni pobytu, jakieś to było dwadzieścia trzy lata temu, jak on się urodził, to było jakieś dwadzieścia siedem tysięcy dolarów wtedy. Jeszcze Andy dostał, Andy, chociaż miał dopiero tydzień, czy ileś, taki malutki był jeszcze, dostał na jego swoje imię i nazwisko, przyszedł rachunek osobny za jego pobyt w takim nursery, w takim, gdzie, te, gdzie takie noworodki leżą, no to Andy tam też kilka tysięcy dolarów dostał, I, ale myśmy wtedy mieli insurance, no to wtedy było, wtedy to było też przez to insurance pokryte. Z tym, że jak mówię, te ubezpieczenia <clears throat> kosztują, kosztują, no, spore pieniążki. No, także tyle na teraz jest. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz serdecznie bardzo. Już kończę ten długi odcinek. Mam nadzieję, że dzisiaj się to pojawi tam na, na YouTube. I wszystkich pozdrawiam i, i znowu do zobaczenia, do usłyszenia. No, pa, pa, trzymajcie się.